Siema, siema wam wszystkich na moim kanale Zwykły Dzień Kuriera, choć ostatnie dni pokazują, że to nie są zwykłe dni, aż, aż tak jakby się można było spodziewać, ale nie ma źle. Póki co działamy, na szczęście, na szczęście jesteśmy jeszcze zdrowi, przynajmniej mamy taką nadzieję, że nikt tego paskudztwa już nie nosi. Zachęcam Was na początku do subskrypcji, lajkowania, komentowania tego kanału, jak zawsze. Cóż bym mógł powiedzieć? Chciałbym w sumie powiedzieć, albo jestem w sumie dumny z klientów, którzy se wzięli do serca apele o bezgotówkowe rozliczanie się z paczek, że tak powiem, że płacą z góry, ale nie o tym. Dużo osób, bardzo dużo, już widziałem, że sporo tych paczek, kurde, tak dwadzieścia procent paczek na rozładunku już leci z informacją, żeby zostawić paczkę w danym miejscu bez podpisu. Jest to super inicjatywa od strony G L S-u, która na stronie właśnie na Facebooku dali taką informację, że zachęcają do takich działań, żeby była zgoda za pozostawienie bez podpisu paczek, więc super sprawa i widzę, że ludzie sobie to wzięli do serca. Mam sporo takich paczek na siedemdziesiąt pięć stopów około i tak z dwadzieścia jest właśnie, żeby pozostawić paczkę w danym miejscu, czy za płotem, czy na wycieraczce, czy gdziekolwiek. I proszę tylko, żeby zadzwonić na domofon lub na dzwonek, cokolwiek, żeby dać znać, że paczuszka już jest. I tyle, no. Super, super, super. Postaram wam się dać zdjęcia właśnie, jak wyglądają takie informacje do nas, które mówią, że mamy zostawić bez podpisu, ale to zobaczycie chyba za chwilę. Jak mi się uda porobić zdjęcia właśnie tego, będę miał czas, to porobię. Ja jestem już, jestem już na rejonie, działam se tu powoli. Powiem wam, dzisiaj jestem w szoku, ludzie jacyś, kurde, bardzo życzliwi w ogóle. Nawet nie wiedziałem o tym, że G L S, nikt, nikt nam nic nie powiedział, że G L S wysłał S M S-y do klientów, żeby się kontaktowali ze m-, z nami ogólnie, ze mną też, no wiadomo, każdy tam ma swój rejon. I żeby się kontaktowali w sprawie tego, żeby doręczyć bezpiecznie paczkę i coś tam z podpisami, ale nie wiem dokładnie co, bo że tego S M S-a nie widział, więc dokładnie wam nie powiem. Ale żeby właśnie nie trzeba było podpisywać chyba paczek czy jakoś tak, no kurde, nie mam pewności stuprocentowej, jak to dokładnie tam brzmi, ale super, bo godą, kurde, co tak ludzie dzwonią i dzwonią. To jedna pani właśnie goda, że dostała S M S-a od G L S-u, żeby się ze mną skontaktować, aby doręczyć bezpiecznie paczka.
Dużo telefonów, więc to, to troszkę takie było upierdliwe, ale dużo ludzi właśnie, to niech pan zostawi za płotem, to, tamto, no i na tym nowym skanerze sobie można dopisywać właśnie więcej rzeczy, więc adres plus se zawsze dopisywałem tam za płotem, za płot, za garaż, żeby wiedział, że jak przyjadę, od razu kaj ta paczka dać, więc super sprawa. Robię po lekku właśnie te zdjęcia, jak doręczą te paczki właśnie z tymi komunikatami, to wam to pokorza, więc to sobie będziecie mogli zobaczyć. Ja se działam, zrobiłem tam piętnaście stopów, chyba niecałe czternaście. Pierwszy stop był i brak gotówki od razu, no ale dobra. No tyle, no. Może się coś odezwę jeszcze, a jak nie, no to i no zakończymy to na tym, że jestem dumny z klientów, że podeszli super do tej sprawy, że żeby właśnie yy, przekierowywać te paczki, żeby były bez podpisów, żeby gdzieś je zostawiać. Super sprawa, jestem mega zadowolony. Widzimy się może jeszcze później, nie? No i powie-, no i powiem wam, że y, dalszy ciąg zaskoczeń y, od klientów w stosu-, w stosunku do mnie, nie? Jak tam jedna paczka na Radaszowską, nieważne jaki numer, zawiozłem ją tam, tam było, że bez podpisu, zostawiłem ją pod drzwiami, zadzwoniłem na dzwonek, no i pojechałem, tak? Tak jak było w wytycznych. Za chwilę patrzę, bo na skanerach widzimy te nowe, że widzimy numery, z jakiego adresu do nas klient dzwoni. No i dzwoni klient do mnie. Kurde, go super, coś się stało, nie? Albo paczka zniknęła, albo coś, go dom zaje fajnie, nie? A pan dzwoni z podziękowaniami. Go dziękuję panu ślicznie za to, że pan zostawił paczuszkę, zadzwonił pan na dzwonek, jestem panu bardzo wdzięczny. Jestem kurde w szoku, wam powiem. No jestem w szoku, <clears throat> że dzisiaj ludzie tak fajnie podchodzą do kurierów i jakby tak na co dzień był taki szacunek do kurierów, to by było mega super zajebiście, aż się chce robić, nie? Podziękował, życzył dużo zdrowia i wytrwałości, nie? Super miło mnie zaskoczył, mega miło mnie zaskoczył tym telefonem ten pan, więc odezwia się jeszcze. Robię zdjęcia tych, tych powiadomień, co mamy robić z paczkami, jak klienci sobie życzą. I tyle. No i mamy koniec. czternasta dwadzieścia po robocie. Więc dobry czas. Nie ma to tamto. Codziennie coraz szybciej. Miejmy nadzieję, że jutro będzie jeszcze szybciej. Ale zobaczymy, jak to będzie. Teraz możecie sobie polukać, jak to wygląda właśnie, jak ludzie każą zostawić paczuszki gdzieś. Super, jestem mega zadowolony. Tylko jeden brak gotówki. No i tyle, no. Pozdrawiam was serdecznie. Oglądajcie se. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, udostępniania filmów. I tyle. Bawcie się, widzimy się w lepszych czasach.
Busy z G L S-u stały, e, z D P D machali, no to kurde trzeba machać. Dobra, pozdrawiam was serdecznie.